Pomyślałam sobie, że po tak nieproduktywnym tygodniu zrobimy sobie taki tydzień produktywności. Chciałabym, żeby to polegało na tym, że 5 godzin w ciągu dnia będę przeznaczać na naukę i to będę podsumowywać na aplikacji Forest. Poprzedni tydzień minął mi tak szybko i tak nieproduktywnie, że to jest jakaś masakra. Dlatego to był taki tydzień przystosowawczy po świętach i rzeczywiście teraz ja muszę ruszyć ze wszystkim. Ja Wam zaraz pokażę, jak się przedstawia mój kalendarz na ten tydzień i na następne tygodnie, żeby to wszystko gdzieś tam było rozrysowane, żebyście to wszystko gdzieś widzieli. Jak widać, ja dzisiaj się uczyłam, ponieważ poszłam niby na uczelnię na 8, jednak zrobił się jakiś problem i wyszło na to, że zajęcia mamy na 9:15, a nie na 8, także przesiedziałam sobie trochę i się pouczyłam, zrobiłam też trochę notatek. Jednak, no wiadomo, nie jest to samo co w domu, ale starałam się wykorzystać ten czas w miarę produktywnie, także zaraz do tego wszystkiego też wrócę. No i jeśli chodzi o plany, plan na przyszły tydzień. Wiem, że też będą pytania, także to jest planer ze strony Ogarniam się i zobaczcie tutaj mój cytacik. Cytat pochodzi z serialu Suits. A nutkę to już sobie sama przykleiłam. Planer jest bardzo fajny, bo możecie go sobie personalizować i robić pod siebie. Jeśli chodzi o ten tydzień, dzisiaj mamy poniedziałek. Na jutro mam wejściówkę z mikrobiologii, do której jeszcze się nie uczyłam, także super. Ogólnie byłam też w drukarni i plik był nie w takim formacie jak trzeba, nie wiem czemu na moim laptopie jest normalnie, więc nie mogłam wydrukować, a kończy mi się już w drukarce i nawet nie wiem, czy będzie taka możliwość wydrukowania, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Na środę nic nie ma, na czwartek mam kolokwium z podstaw żywienia, do którego się uczę i oczywiście mam esej na socjologię, to z racji mojej nieobecności, także będę musiała zrobić spory research. Mam zaliczenie z etyki i prezentację na socjologię, ponieważ zarówno etyka, jak i socjologia kończą mi się w czwartek i już więcej z nimi do czynienia nie będę miała. Na przyszły tydzień kolokwium z mikrobiologii.
I egzamin z anatomii, mam egzamin poprawkowy, bo ja mówiłam Wam, że tego głównego nie zdałam, także super. No, nie zawsze jest tak, jakby się chciało, trudno się mówi. Starałam się i nie wyszło jak zwykle. Ogólnie jak widać nie mam tego dużo, bo ja nie mam sesji semestralnej takiej, nie wiem jak to powiedzieć, na koniec semestru, gdzie jakby wszystkie przedmioty zdaje się w 1 albo 2 tygodnie, tylko ja gdzieś tam miałam ciągle, zobaczcie, to wygląda tak, że ciągle, codziennie coś było, jakieś kolokwia, zaliczenia. Także mój plan wyglądał jak w... dosyć podobnie jak w liceum, że codziennie, zobaczcie, coś było. No i do tych podstaw żywienia ogólnie są normy żywieniowe i ja stwierdziłam, że ja nie będę drukować całej tej wielkiej 300 ponad kartek bez sensu, więc postanowiłam wydrukować tylko te normy, które mi są aktualnie potrzebne do kolokwium i po prostu gdzieś tam się ich nauczę. Wszędzie tabele, tabele, tabele. Zresztą wszystkiego i tak <laughs> chyba na razie nie jestem w stanie zapamiętać. Gdzieś tam wydaje mi się, że to przyjdzie z czasem i w praktyce zawodu oczywiście będzie to potrzebne, ale jakby nauka tego przyjdzie i tak z czasem. Ostatnio dostałam identyfikator, także jak widać jest tu moje imię i nazwisko i kierunek, na jakim jestem, rok i tak dalej, także fajna sprawa. Czuję się już prawowitą studentką mojego uniwersytetu. Dobra, udało się, wydrukowałam. Teraz tylko muszę się tego nauczyć, co będzie mniej przyjemne. Jak widać, szybko tutaj sobie napisałam, co mam do zrobienia. Jeśli zrobię więcej, to fajnie, ale to jest najważniejsze, to co muszę zrobić. W chwili obecną będę się uczyć mikrobiologii i stwierdziłam, że nie będę Wam dawać takiego timelapse, takiego przyspieszenia, gdzie ja to po prostu gdzieś tam piszę, bo ja nawet nie piszę, bo to jest taka typowa pamięciówka, więc po prostu wrócę za godzinę, jak się tego nauczę. Albo i <laughs> nie nauczę. Wracam do Was po przerwie. W tym czasie zdążyłam już zasnąć, bo postanowiłam się uczyć na łóżku, co było błędem, ponieważ po prostu zasnęłam, nawet nie do końca wiem kiedy. Także fajnie. Mamy już 20:32 i tak jak widać uczyłam się już 2 godziny. Uczyłam się uczyć do mikrobiologii. Powiem szczerze, że ten temat nie jest dosyć trudny, jest bardzo na logikę. Gorzej z bakteriami, dlatego postanowiłam je sobie tutaj wypisać. O dziwo jest ich bardzo mało, także superowo, da się wszystkiego nauczyć.
I teraz chciałam przejść do podstaw żywienia. Próbuję tutaj wygrzebać książkę i zeszyt. Właśnie wróciłam z antropologii, miałam na 8, kompletnie nie mogłam wstać po tym, jak wczoraj siedziałam do 24, w zasadzie nawet poszłam spać o 1. I strasznie ciężko było mi wstać, no niesamowicie. Pouczę się do mikrobiologii, bo mam ćwiczenia oczywiście i wejściówkę, więc znowu będę jechać, później robię z koleżankami projekt. Wczoraj, jak widać, miałam 4 godziny i 49 minut, bo po 24 jakby te minuty przeleciały na następny dzień. Ale tak naprawdę ja się uczyłam wczoraj, więc te 10 minut liczymy na wczoraj, czyli w sumie jest 5 godzin. Dzisiaj musi być jakby 5 godzin i 10 minut. Także to chciałam powiedzieć, bo właśnie troszeczkę to jest głupie, że po 24 przechodzi to na następny dzień, skoro ja zaczęłam o 23. Ogarnęłam już sobie wszystko, spakowałam się, dopijam kawę, a właściwie zaczynam ją pić i już będę wychodzić. Często pytacie mnie o te kartki. Tu był akurat bloczek, ale one mi się kończą. To jest bloczek z 100 kartek. Mówię, kończą mi się, ale ja używam do robienia notatek, wiecie, one są wszystkie gdzieś tam w takim samym formacie i w tym samym designie, także fajnie to wygląda. I z racji, że mi się kończy, dokupiłam dzisiaj drugi. Jak widać, one są takie, są grube, więc nie jest to jakiś cienki papier. W Empiku kosztują 14,99 i ja je bardzo polecam, bo no są fajne, możecie sobie wkładać do segregatora i przede wszystkim wygodnie się na nich pisze, bo mają na dole jeszcze taki jakby kartonik. Wiecie, fajnie się pisze po prostu długopisem. No i jak te kartki są zapisane, no to właśnie widzicie, że wszystko wygląda mniej więcej tak samo, bo pokazałam jakby przykład zastosowania tych kartek, no ale mówię, każdy sobie bierze jak chce, ja je używałam też. Julka mówiła, że widziała, jak ja miałam je na chemii w liceum. Także już to jest chyba mój trzeci bloczek albo i więcej. Oczywiście mam tutaj dwie zdrowe, jedną zdrową, jedną niezdrową rzecz. Mówiłam Wam, że będę piła więcej koktajli, soczków i tak dalej, także tutaj mam smoothie. To jest z mango i marakują, żółty, 200 ml, taki mały, ale fajnie.
No i oczywiście mam energola. No i żeby było ciekawiej, to znowu dzisiaj byłam w drukarni. Oczywiście wydrukowało się to takie jakieś porozmazywane niestety, bo po prostu taki plik miałam. To jest wszystko na mikrobiologię, a wam jeszcze pokazywałam wcześniej, ile ja tego mam. Pójdź na dietetykę, mówili, będzie łatwo i będzie fajnie. Akurat skończył mi się czas na Forest i mam przerwę. Przez godzinę zdążyłam zrobić tą stronę, tą stronę, tutaj tabelkę i zaczęłam zespół metaboliczny, tyle. Także chyba nie jest tak źle. Jeśli chodzi o kolokwium z tych podstaw żywienia, do którego aktualnie się uczę, praktycznie mam opracowane wszystkie tematy ze slajdów. Nie mam tylko fruktozy i węglowodanów. W zasadzie to jest tylko tyle. Ja nie przepadam za uczeniem się ze slajdów. Nawet okej, może to być jakiś wykład, ale ze zdjęć jest gorzej się uczyć. Plus pisząc bardzo dużo mi to daje, ponieważ różne schematy mogę sobie lepiej wytłumaczyć. Mamy godzinę 22:43 i ja będę przyswajać tą wiedzę. W ogóle będzie super, ja już to wiem.